Drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Święta, które wskazują na to, iż miłość Boża sięgnęła do człowieka poprzez Syna, który narodził się. Narodził się po to, żeby umrzeć, nie po to, żeby żyć, po to, żeby oddać swoje życie za nas. I z okazji tych świąt dla wszystkich braci i sióstr, wszelkich denominacji ewangelicznych, ewangelikalnych w Polsce pragnę życzyć pokoju, radości. Pragnę życzyć Wam głębokiego przeżywania tych świąt. Niechaj te święta staną się okazją do spędzenia czasu z Waszymi rodzinami. Niechaj się staną okazją do powiedzenia innym radosnej wieści o narodzeniu Jezusa Chrystusa, ale przede wszystkim o narodzeniu tego Chrystusa w naszych sercach. Pozdrawiam serdecznie, Cezary Komisarz, prezbiter naczelny Kościoła Ewangelicznych Chrześcijan w Polsce.
No cóż, doczekaliśmy tego okresu, kiedy w sposób szczególny wspominamy narodzenie Pana naszego Jezusa Chrystusa. W naszej ewangelicznej rzeczywistości wielu ludzi ma różne podejście do świąt Bożego Narodzenia. Tak naprawdę jak czytamy Ewangelię, to musimy się przyzwyczaić do tego, że każdy z ewangelistów trochę inaczej prezentuje, inaczej patrzy. Ewangelista Marek w ogóle nie zauważył świąt Bożego Narodzenia, a nie zauważył narodzenia Jezusa Chrystusa. Dzięki Łukaszowi mamy materiał do kolęd, dzięki Janowi mamy przepiękne wprowadzenie Jezusa Chrystusa jako Syna, Słowo, które się ciałem stało. I ja dzisiaj przy tej okazji chciałbym serdecznie, serdecznie wszystkim życzyć tego, aby to odwieczne Słowo, które przyjęło kształt człowieka, zamieszkało w Betlejem w Judei i ujrzeliśmy chwałę Jego. Chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełny łaski i prawdy. Aby to była nasza rzeczywistość, aby Jezus Chrystus był tą rzeczywistością, która wypełnia nasze życie, nasze myślenie, nasze serca i sprawia, że, że nie tylko o Bogu myślimy inaczej, ale że o sobie, a też o innych myślimy inaczej. Niech dobry Bóg błogosławi każdego z nas w te święta i po świętach, kiedy przyjdzie nowy rok z jego nowymi wyzwaniami i kiedy przyjdzie ten ostatni czas, aż Chrystus powróci i wtedy już zawsze będziemy razem. A póki co wesołych świąt, radosnych świąt Narodzenia Pana naszego wszystkim życzę.
Drodzy bracia i siostry, w te święta życzę Wam przede wszystkim, abyście pamiętali o tajemnicy pobożności. Tą tajemnicą pobożności, jak mówi apostoł Paweł, jest nasz Pan Jezus Chrystus. I czytamy w pierwszym liście do Tymoteusza, że został, On objawił się w ciele i ostatecznie wziął, wzięty został w górę do chwały. Został objawiony w ciele. Przyszedł do nas jako jeden z nas. Nieraz ta prawda, podstawowa prawda Pisma Świętego i Ewangelii pobudza mnie do zadumienia. Zadumienia, które jest bliskie niedowiarstwu. Jak to jest możliwe, że prawdziwy Bóg, wszechmocny, Stworzyciel świata, stał się bezbronnym dzieckiem w jakimś smutnym zakamarku Cesarstwa Rzymskiego, a jednak właśnie na tym opiera się piękno i chwała naszej wiary, że Bóg stał się kimś, kto przeżył życie jak każdy z nas. Znikome, czasami wydaje się nam pełne chwały, czasami bardzo proste, czasami smutne, czasami przykre, czasami narażone na niebezpieczeństwa. Zrobił to wszystko po to, aby złożyć z siebie ofiarę, a obecnie króluje w chwale. To jest nasz Bóg, o Nim pamiętajmy, o Nim śpiewajmy, a w tym wszystkim niech nasze serca będą pełne radości, będą pełne wdzięczności. Niech Pan Bóg sprawi, że będzie dla nas duchowym odświeżeniem i dla wszystkich wokół nas świadectwem Jego mocy i Jego działania w nas i przez nas. Niech tak się stanie.
Chciałbym serdecznie wszystkich serdecznie pozdrowić z okazji e, wspaniałych świąt związanych z narodzeniem Pana Jezusa, naszego Zbawiciela, naszego Króla, naszego Władcy. Mam nadzieję, że to będzie dla wszystkich nas e, szczególny czas, czas odpoczynku, czas prawdziwej refleksji, e, takiego pochylenia się nad własnym życiem. Mam nadzieję, że będziemy mogli wejrzeć w samych siebie i to narodzenie Syna Bożego będzie dla nas prawdziwym błogosławieństwem. Oczywiście chciałbym, żebyśmy w tym czasie mogli poświęcić więcej chwil dla myślenia o Chrystusie, o Synu Bożym, a żeby to były faktycznie święta, które się wiążą z Jego narodzinami, z Jego przyjściem na świat. Wiemy, że to jest data symboliczna, zupełnie symboliczna, ale tu nie chodzi o tą datę, nie chodzi o ten grudzień, ale chodzi o to, żeby naprawdę Chrystus, Syn Boży, był naszym Panem i naszym Królem.
Drodzy, zbliża się czas, kiedy tradycyjnie przypominamy sobie o przyjściu na świat naszego Pana Jezusa Chrystusa. To wydarzenie kojarzy mi się z czymś obecnym w dwóch wymiarach. Jeden wymiar to jest ten wymiar pionowy, wymiar tego, że Wszechmogący Bóg zechciał przyjść do nas po to, żeby się spotkać z nami, z ludźmi i żeby z nami nawiązać wieczną relację. Drugi wymiar, który warto też praktykować, to jest relacja w tym aspekcie poziomym, czyli między nami, między ludźmi. A więc chciałbym Wam życzyć, aby ten czas wspominania narodzin Pana Jezusa Chrystusa był czasem, w którym odświeżamy sobie naszą świadomość i w ogóle naszą relację z Bogiem przez właśnie Pana Jezusa, w którym przypominamy o tym, ale również niech to będzie czas pielęgnowania, pogłębiania, a może naprawiania naszych wzajemnych relacji. Dlatego, że w tym świecie, który Pan Bóg stworzył i który chce zbawić, posyłając swojego Syna, Jezusa Chrystusa, chodzi o relacje, chodzi o połączenie, chodzi o przyjaźń, chodzi o miłość, chodzi o taki rodzaj połączenia, który będzie trwał całą wieczność. Więc niech to będzie waszym świeżym doświadczeniem, czego wam życzę z całego serca w imieniu Pana Jezusa. Dziękuję.